A teraz zaprezentuję jak. Kto z was chce iść na ochotnika? Wiecie co dzieci, może ja spróbuję swoich sił. Czy mogę? Ty i ta twoja osrana dupa, słyszałem, że na dupie też masz rude włosy, więc prędzej zginę niż wsadzę ci tam książkę, tylko by się zmarnowała. A teraz wygarnę ci w ryj, jesteś chujem rudym z rudymi włosami na dupie, a ja nie lubię rudzielców, kurwa maci chuju, jeszcze jedno słowo i rozpierdolę ci ryj przy dzieciach, to dawaj. Może mu pomożecie? Masz tu tą jebaną książkę. Wkrótce ci wpierdolę psie. Rudzielec hachach. Najebać ci, bum kurwa. Z werwą moje zboczuchy, ty w czuprynie i was dwóch rudzielców walnijcie se głową w mur. Bach, trach, stach. Teraz ty dziwko, ala makopa. Ala makopa, ala makopa. Szybko do burdelu. Teraz ja. Bum ja pierdolę o kurwa trele more, le kurwa bum chuj. Zajebać wam kurwa? Wypierdalaj kutas mi po prostu stanął niechcący. Kurwa mać ja pierdolę. Kurwa dziwka pierdolona. Czas na ruchanie, czas na ruchanie. Wiem to. Ale jak dojedziemy do burdelwardu? Przecież zgwałcą nas tam ja. Mam kurwa pomysła. Naprawdę? Co to ma być? Jak włączysz dopalacze to, to zrobię ci loda. Dobra, ale od tyłu. Kurwa dopalacze się skończyły, to znaczy, że umowa jest nieważna? Jak nieważna, jak chuj ważna, ja tego pragnę. Cieszę się. Dobra, zapierdalam na przystanek.
Brechtasz się? No jak nie, jak tak. Stanął mi. Tylko nie to. Zapierdalaj szybciej rudzielcu, bo nie chcemy zginąć przez twojego penthouse'a. A a. I haha i haha. I haha i haha. I haha i haha. Wiśtawio. Kurwa, niezłe akrobacje. Ja spadam, narcyz. Czekaj. Co? A umowa. Musisz mi zrobić dobrze. Raz kozie śmierć. Co jest? Nie chcę, ma bo dobra, wytrzymam ten smród. Szybciej chuju. Sorry, że chciałem uciec. Wybaczam. Włączę muzę rudy kapiszonie.
Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory. Będziemy wywalać gnój od kotów, świni, psów. Ze mną będzie ci jak w raju, załóż filcy i nie żałuj. Ja zrobię z gnojem to, że aż w końcu wszystkie lśnią.
Niezła muza. Ale kurwa basy. Teraz cię zgwałcę chuju. Nigdy. Dawaj kutasa żłobie. Nie ee. Dawaj go. To mój chuj. Złamałeś mi penisa, złamałeś mi penisa. Bo nie chciałeś dać. Kurwa to burdel mama. Jep. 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 Gazu mięczaku.
Jesteśmy w burdelwardzie.
Automatyczne wypierdalanie. Wypierdalać z tym gównem. Z tym też kurwa. Z tym też kurwa. Spierdalam, spierdalam. Spierdalam, spierdalam.
Wracaj ty dziwko.
Spierdalam, spierdalam. Spierdalam, spierdalam.
Wyrolowała nas. Kładź te jebane tobołki kurwa i dzida do pokoju ruchania rudzielcu kurwiony. Szybciej cwelu, chcesz się spóźnić na ruchanko rudy kapiszonie czy co kurwa? Komu spuścić się na ryj bydlaki jebane, bo jestem lepszy od Pameli Anderson. To jak który chce w kapsko? Kurwa dziwka szmata jebana kurwa. Hej ty rudzielcu jebany, słuchasz mnie czy nie kurwa, bo wczoraj jebałem twoją starą w śmietniku.
Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Ty kurwa szczylu jebany. Zaraz cię zaczaruję. Czekaj no. Krakremia i domia i denostre śpitulis manore qued maria nosa setra jak papirosa a na polu som se myszy bum. I jak kurwa? Burdel tata. To ty tatku? Kurwa tato, te chuje pierdolone zablały mi cukielka. To wystraj sobie gówno czarne z dupy i wsadź do mordy, będzie dobrze. A następnym razem nie czaruj jak chuj pojebany, tylko jak suka pierdolona czarnuchu.
Rozpierdolił mi głos. Och chuj, gadasz jak ja. Wiem to kurwa. Potterowi też rozpierdolę głos. Kurwa sraka czysta woda. Na odbyt wielkoluda chuj.